Ciągniki już po przeglądzie P50, czyli filtry, oleje, smary. Jeszcze czekają na gruntowne umycie, ale przy dzisiejszych warunkach tego się po prostu zrobić nie da. Także muszą się poczekać, ale do sezonu jeszcze dobre 3 tygodnie pewnie u nas zejdzie. Takie mamy warunki. Tego dziada muszę rozebrać. Widzicie tą plamę oleju pod nim? Jasiu siadł i musi jechać na remoncik. Niestety 10 lat po tych naszych górkach. Trochę dostał w dupę, tak szczerze powiedziawszy, ale to będzie o inny. Przy innej okazji o tym opowiemy. Znajdujemy się w drugiej części stodoły, tutaj gdzie trzymamy głównie na zaraz po żniwach zboże. Tutaj jest taki magazyn do, powiedzmy, szybkiego przechowywania, szybkiego i krótkiego przechowywania zboża. Z tego względu, że tutaj posadzka jest wykonana w takiej technologii i na takim terenie, że zdarza się, że przy bardzo, ale to bardzo mocnych opadach potrafi jeszcze wodę wyciągnąć do góry i zboże wtedy, no wiadomo, tutaj mamy straty. Natomiast tutaj chcemy na wiosnę skuć troszeczkę podłogę do równego. Tutaj jest ok, ale tam trzeba jeszcze podrównać pod ciągnikiem. Krótką, cienką warstewkę styropianu i zatrzeć beton jeszcze raz. Folia, styropian i beton. I to powinno tutaj już nas zabezpieczyć. No i tutaj będziemy walczyć, żeby w przyszłości, tak jak mamy tutaj, widzicie, fundamenty wzmocnione budynku, które tutaj trzeba było na całości budynku wzmacniać. Tak teraz chcemy zrobić tynki, tak żeby tutaj magazyn był nie tylko szybki, ale również można było dłuższy okres te zboże przetrzymywać, no bo jak wiemy, najlepsza cena zboża to dopiero będzie. Nie po żniwach, a dopiero na wiosnę. Druga inwestycja, którą tutaj będziemy prowadzić, przygotowując magazyny, zwiększając ich pojemność, no to zobaczcie, w jaki sposób jest rozwiązane tutaj stropy. No, mamy chociażby taki stempel, który już nie jest potrzebny, bo zboża na górze nie ma, ale w momencie, kiedy mamy na górze 200 ton zboża, na takim oto takiej podłodze, to niestety, ale takich stemplów trzeba mieć kilkanaście i to możecie sobie zobaczyć.
Tak tutaj to jest składowane. W tym roku chcemy zachować tylko te słupy, które są na stałe, tak jak ten tutaj stalowy wbetonowany, drugi stalowy wbetonowany i pomiędzy każdego z legarów, tak, one gdzieś tu chyba są co 1,5 metra, a może nawet nie. W każdym razie pomiędzy każdym belka 20 na 20 ma zostać wsadzona i to będzie dwa razy gęściej, czyli tu, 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 tu. Tak, tak będzie to szło. I według naszych obliczeń, bo my to lubimy kalkulator i liczyć, a najbardziej to lubimy liczyć na siebie, wierzymy, że wystarczą tylko i wyłącznie słupy, które są na stałe i przechodzą przez cały ciąg na środku budynku, przez cały budynek. I te 200 ton tutaj będzie możliwe do utrzymania bez podpierania takimi legarami, co no po pierwsze, jeden dzień pracy mniej, po drugie, dopóki zboże jest na górze, tutaj nie ma szans wjechać żadną maszyną, bo wszędzie są właśnie te stemple, więc bardzo, bardzo dużo roboty i takich ograniczeń. Takie stemplowanie tutaj wprowadza do gospodarstwa. W przyszłym tygodniu, jak wrócę z już ostatniego urlopu, w tym roku raczej, na pewno magazyn, to jest ostatnia część tutaj gospodarstwa, które wymaga sprzątania, ale to akurat będzie fajnie, bo się to zbiegnie z końcem prac przy fotowoltaice, także tutaj pewnie narobią bałaganu, ja to będę sobie sprzątał. Wymaga tutaj ten kurz magazynowy, magazynowego kurzu. Muszę się skupić również nad kolejną modernizacją magazynu. Fajnym, wpadliśmy, tak mi się przynajmniej wydaje, na fajny pomysł. Mianowicie tutaj przez te okna żmijka lekko wystaje jakiś metr i się tutaj sypie, tak? Więc tutaj nigdy nie jesteśmy w stanie przyjąć całej przyczepy. Zawsze w żniwa ktoś tutaj musi stać, z przyczepy musi się sypywać, a ktoś tutaj musi rozgarniać albo podawać na drugą żmijką w jakieś inne miejsce magazynu. Tutaj chcielibyśmy wykorzystać te tutaj podciągi, kupić dwa teowniki, zrobić taką prowadnicę na rolce metalową, żeby z każdego okna była zawsze postawiona jedna żmijka z której może będzie jedna osoba będzie w stanie przenieść sobie ją do odpowiedniego okna i ona zawsze będzie sypała na środek magazynu z dużej wysokości, więc ten kopiec zawsze będzie mógł być duży. Tu na środku jest zawsze najmocniejsze podparcie, albo przy ścianie, albo tutaj na środku, więc 3, 4, 5 przyczep naraz można tutaj wyekiprować sobie spokojnie. A później się zastanawiać, czy rano sobie tutaj porozciągać, zrobić miejsce na kolejny dzień. Ale to już nigdy nie będzie musiało być w czasie żniw, kiedy nie ma czasu i nie ma ludzi do pracy. Także taka to będzie nowa inwestycja. No niestety, ale kombajn implikuje kolejne inwestycje, bo po prostu będzie chyba za szybki.